Miałem, tak.
Byłeś przedmiotem licytacji wydawnictw.
Tak, tak. No,
I jakie kwoty kładli na stół? Bo jestem ciekaw, jak się dzisiaj walczy o dobrego autora.
no to dzisiaj to trudno by było powiedzieć, bo tak naprawdę kiedyś y, jakiś wydawca w, w dwa tysiące trzynastym roku proponował mi kilkaset tysięcy.
W trzynastym, czyli to były początki twojego pisania.
Sam początek, tak, sam początek pisania.
Miałeś dopiero trzydzieści kryminałów napisanych.
<laughs> Na koncie, tak.
<laughs> Ale to prawda, ale taka jest prawda.
W samej szufladzie.
<laughs> Tak.
No i co proponował?
Tam było na stole kilkaset tysięcy za wyłączność i plus, nie, to był chyba dwa tysiące czternasty.
Mhm. Mhm.
I plus ileś tam, już nie wiem ile, za, za, za dwie książki chyba.
Mhm.
No, ale to od, odmówiłem, bo oferta na wyłączność to nie była dla mnie żadna oferta, bo poza tym ja nie podpisuję umowy na książki niewydane. Mam taką zasadę, że piszę książkę i dopiero jak ona jest skończona, jak jestem...
Mhm. Nie tak jak artyści, muzycy na pięć płyt do przodu.
Nie, nie, tak, tak u mnie nigdy nie będzie.
Okej.
U mnie jest zawsze tak, że, że wszystko jest na gębę do pewnego momentu. Czyli ja mówię wydawcy, słuchaj, piszę to, albo nie mówię mu, bo często tak bywa, że mu nie mówię i nie wie.
No ale ty jesteś lojalny wobec swoich wydawców, widzę.
Jestem, jestem, tak. Zresztą no, zaprzyjaźniliśmy się, to, to już nie jest tylko stopa zawodowa.
Czyli uczyniłeś tych ludzi milionerami.
No na pewno. Myślę, że te, te, te wydawnictwa, w których się ukazały moje książki, to mają takie obroty jedne z największych.
Mhm. Bo mm, ostatnio czytałem gdzieś podsumowanie rynku księgarskiego i oni, ludzie, którzy fachowo się tym zajmują, mieli kłopot, bo pisali o ponad dwóch miliony, milionach sprzedanych egzemplarzy twoich książek. Czy w ogóle można to dzisiaj ustalić?
Tak, i to ustaliłem dosyć niedawno, bo potrzebowaliśmy to do, no między innymi dla, dla Platige i dla tych tam międzynarodowych jakichś ma- materiałów.
No. Mhm. Mhm. I uwaga, to będzie jaka kwota? Uwaga, trzy, cztery. Dam, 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 dam.
Dam, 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 no.
siedem milionów książek.
Co? Jak?
Zróbmy chwilę ciszy.
Poczekaj.
<laughs> Tak, uczcijmy to chwilą ciszy.
Pieniędzy.
Poczekaj, ja to opowiadałem Piotrowi. Ja miałem tak podpisany kontrakt, że za pierwsze sto tysięcy dostałem milion złotych, potem za każde sto tysięcy dostawałem więcej, bo taniał druk. Piotruś, masz komórkę? siedem milionów. Policzmy razy siedem milionów.
Ja mam komputer. Ja do tego to mam komputer. Kalkulator.
Ile, ile to jest w gotówce? Ile to jest w gotówce?
A ja nie wiem, ile to jest w gotówce.
siedem, czekaj, jeżeli, czekaj, jeżeli siedem milionów,
Musiałbym sprawdzić.
Nerwów wpisałem kalkulator.
to, jest, to będzie, czekaj, za milion książek to jest będzie milion, ty, to jest siedemdziesiąt milionów.
No. Siedem baniek. Jest, mam siedem baniek.
WojewódzkiKędzierski.